Podobnie jak ma to miejsce z większością popularnych marek, które postanawia się promować na najróżniejsze sposoby w celu zwiększenia rozgłosu oraz dodatkowych zarobków, tak samo również i wojownicze żółwie ninja jakiś czas po swoim debiucie zaczęły pojawiać się w formie nowych zabawek, seriali telewizyjnych czy filmów. Mimo że przeniesienie przygód żółwi na ekrany telewizorów czy chociażby kina z początku nie wydaje się zbyt skomplikowane, to niestety jednak oryginalne dzieło Kevina Eastmana oraz Petera Lairda, jak się okazuje, posiadało pewne elementy, które ciężko byłoby zaadaptować w ten sam sposób. Przede wszystkim komiks, w którym narodziły się żółwie ninja, mimo parodiowania twórczości Franka Millera oraz prezentowania naprawdę absurdalnych pomysłów, prezentowało dosyć mroczną historię, często pełną przemocy, przedstawiającą swoich bohaterów oraz otaczający ich świat w sposób bardzo brudny. Coś, co źle wpływało na chociażby atrakcyjność wizualną samych postaci. Jeżeli chcielibyście bardziej poznać wspomniany komiks oraz późniejsze jego wcielenia, to serdecznie zapraszam do materiału, w którym skupiłem się właśnie na tym temacie. Żółwie mutanci, aczkolwiek w dalszym ciągu były bardzo popularne wśród czytelników, przez co niewykorzystanie tej obiecującej marki na szersze sposoby byłoby jedynie głupotą. Kwestią czasu więc było ukazanie się na rynku pierwszych produkcji poświęconych żółwiom ninja, jednak by możliwe było przeniesienie bohaterów Eastmana oraz Lairda na ekran, wprowadzić trzeba było pewne zmiany w celu ułagodzenia wszystkiego. Pierwsza seria telewizyjna, w której pojawiły się żółwie, narodziła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku oraz momentalnie stała się ogromnym sukcesem, który sprzedawał produkowane zabawki oraz popularyzował markę wśród tych najmłodszych, którzy nie mieli jeszcze styczności z komiksem. Jednak wciąż był pewien problem. Seria ta, albowiem jak i zresztą większość tych, które ukazały się później, diametralnie różni się od komiksowych żółwi, przedstawiając swoich bohaterów oraz znane postacie w sposób dużo bardziej komediowy, całkowicie rezygnując z tego, co sprawiało, że oryginał był dziełem unikalnym. Niestety było to kontynuowane przez bardzo wiele lat, a z każdym kolejnym restartem, z wyjątkiem serii z dwa tysiące trzeciego roku, ubywało coraz więcej tego, czym wojownicze żółwie ninja chciały w ogóle w pierwszej kolejności być. Sprawy podobnie miały się również z filmami pełnometrażowymi. Zarówno ten aktorski z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, animowany z dwa tysiące siódmego lub właściwie każdy inny, to produkcje, które faktycznie w pewnym zakresie czerpią z oryginalnego źródła, jednak ewidentnie tracą z widoku w większości wypadków serce oraz ducha komiksu.
Pragnę przyznać więc, że na najnowszy film poświęcony żółwiom, szczególnie patrząc na fantastyczne zwiastuny, czekałem zarówno z wielkim entuzjazmem, ale również i lekkim niepokojem, mając w pamięci poprzednie adaptacje, które nie do końca były w stanie mnie zadowolić. Gdy więc nareszcie Wojownicze Żółwie Ninja, Zmutowany Chaos trafił do kin, z wielką ciekawością udałem się na film, szczególnie dlatego, że reżyserem wspomnianego filmu jest Jeff Rowe, czyli współreżyser filmu Mitchellowie kontra Maszyny, wydanego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, który wywarł na mnie dość pozytywne wrażenie. Mając na uwadze wspomniany fakt oraz wybraną estetykę i technikę dla filmu, więc bardzo mocno zacząłem wierzyć w ten projekt i nie będę ukrywał, że reżyser podołał swojemu zadaniu w sposób wyśmienity, oddając hołd twórczości Eastmana i Lairda, ale nie tylko. Zmutowany Chaos już od pierwszych minut jest fantastycznym listem miłosnym do oryginalnego dzieła, jak i seriali animowanych, który jednak w dalszym ciągu stara się opowiedzieć znane już bardzo dobrze postacie w zupełnie innej formie. Zmiany te widać chociażby w samej historii, która przedstawia podobne elementy w inny sposób. W pewnej części Nowego Jorku naukowiec doktor Baxter Stockman, który przez całe swoje życie był samotny, postanawia samodzielnie stworzyć sobie rodzinę, przygotowując specjalną substancję, która mutowałaby zwierzęta. Marzenie Baxtera jednak zostaje przerwane, gdy do jego ukrytego laboratorium wkraczają siły tajnej organizacji T C R I, która chce zdobyć wspomnianą substancję oraz wykorzystać ją do celów militarnych. W trakcie najazdu niestety jednak Stockman traci życie, co jednocześnie krzyżuje plany T C R I, a jedna z tub zawierających mutagen trafia do kanałów, gdzie rozbija się na grupie czterech małych żółwi, które niedługo później odnajdzie pewien szczur. Resztę historii raczej każdy z nas już zna. Z laboratorium Stockmana jednak uciekło coś jeszcze, czyli mutant Mucha. Zarówno jeden z eksperymentów Baxtera, jak i jego jedyny przyjaciel. Po tym dynamicznym wstępie, który jednocześnie przedstawia narodziny bohaterów, jak i ich przeciwnika, akcja przeskakuje o kilkanaście lat później, gdy to starsze już żółwie Leonardo, Rafael, Donatello i Michelangelo pod okiem swojego mistrza Splintera ukrywają się w cieniu oraz wiodą dosyć nudne życie wewnątrz kanałów. Ich spokojna z pozoru codzienność jednak wywróci się o sto osiemdziesiąt stopni, gdy spotkają na swojej drodze licealistkę April O'Neil, która marzy o karierze reporterki, oraz Supermuchę, czyli dorosłego już mutanta Stockmana, chcącego pozbyć się z powierzchni ziemi rasy ludzkiej.
Żółwie ninja więc po latach ukrywania się będą musiały wreszcie wyjść z cienia oraz stawić czoło groźnemu mutantowi, który zagraża ludzkości, co pozwoli im jednocześnie udowodnić ludziom, że nie są oni wcale tacy źli, jak im się to wydawało. Mimo tego, że historia bardzo często korzysta ze znanych już nam schematów, to przedstawia je w zupełnie nowy sposób, który zadowoli zarówno tych zaznajomionych z przygodami żółwi oraz tych, dla których może być to pierwszy kontakt z serią. Praktycznie każda postać oraz relacje między nimi zawierają wszystkie najważniejsze cechy, z jakich są znani, jednak to, jak są one przedstawiane, różni się od wielu poprzednich interpretacji, wykorzystując nigdy wcześniej niespotykane w marce konteksty. Sam wybór głównego przeciwnika, który praktycznie stworzony jest od podstaw, z lekkimi nawiązaniami do serialu z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, jest naprawdę zaskakujący, a przez swoje rodzinne wręcz połączenie z głównymi bohaterami ilustruje na ekranie wiele ciekawych rozwiązań oraz sytuacji. Wprowadzenie nowej postaci było decyzją zdecydowanie odważniejszą oraz mądrzejszą, szczególnie w sytuacji, gdzie te bardziej rozpoznawalne postacie były już używane raz za razem, co nie zaskakuje oglądającego tak samo bardzo jak zupełnie nowa postać. To, co aczkolwiek ewidentnie różni się od wcześniejszych produkcji poświęconych marce, to sami główni bohaterowie, którzy są połączeniem kilku wcześniejszych wcieleń, jeśli chodzi o ich charaktery oraz aspekty wizualne, jednak tutaj również znajdując miejsce na coś nowego. Każdy z nich nakreślony jest fantastycznie, bardzo mocno rozróżniając braci na samym początku filmu pod praktycznie każdym względem,
A następnie rozwijając ich przez cały film oraz mocniej zbliżając żółwie do siebie mimo wielu dzielących ich różnic.
To, na czym głównie chce skupić się film, oprócz oczywiście rozwałki i akcji, to próba opowiedzenia wspomnianych bohaterów z innej strony. Takiej, gdzie żółwie wręcz bardzo mocno odczuwają swoją izolację od nowojorskiego świata, którego chcieliby być częścią przez swoją fascynację życiem ludzkim, jednak przez odrazę ludzi względem mutantów nie mogą tego zrobić. Wiele scen w filmie albowiem nie oszczędza się, gdy chce pokazać, jak bardzo społeczeństwo miasta nie akceptuje mutantów, a wręcz ich nienawidzi, co staje się bolesnym ciosem dla bohaterów, którzy zmuszeni są żyć w kanałach oraz zrezygnować z planów i marzeń tylko z uwagi na ich inne pochodzenie. Coś, co dobitnie zostaje uświadomione widzom, gdy żółwie wchodząc w interakcję z April udowadniają, że wcale nie różnią się od niej tak bardzo.
Najbardziej imponująca w filmie jednak jest warstwa audiowizualna, która mimo tego, iż czerpie z wprowadzonej przez Into the Spider-Verse techniki, oferuje swój unikatowy styl. Wszystko tutaj, zaczynając od efektów czy tła, a kończąc na chociażby przedmiotach i postaciach, sprawia wrażenie bycia niestarannymi bazgrołami z notatnika, których moc zwiększona zostaje przez specjalnie zmniejszoną ilość klatek animacji, symulując animację tradycyjną, osiągając efekt bardzo zbliżony do tego, który znaleźć możemy we wcześniej wspomnianym filmie o Spider-Manie. Podczas gdy żółwie, jak i humor obecny w filmie bardziej nawiązują do żółwi znanych z telewizji, tak sama estetyka filmu w pełni oddaje hołd komiksowi Eastmana i Lairda, przedstawiając Nowy Jork oraz jego mieszkańców bardzo karykaturalnie i brudno, co było bardzo ważną częścią pierwszego komiksu. Nie ukrywam, że zobaczenie tych dwóch rzeczywistości, czyli humoru oraz lekkości znanych z telewizji, połączonej z surowością oraz niedokładnością znaną z komiksu, było bardzo interesującym doświadczeniem, które zdecydowanie chciałbym w przyszłości powtórzyć, być może za pomocą pewnych nowych reinterpretacji znanych wcześniej historii. Jest to jednak oczywiście tylko kwestia czasu, gdyż sukces filmu zachęcił Paramount do tworzenia kolejnych produkcji poświęconych tej wersji żółwi. Reżyseria Jeffa Rowe'ego jest bardzo dynamiczna oraz jako że głównie koncentruje się na sekwencjach akcji, lubi pokazywać swoich bohaterów w fantastycznie przygotowanych scenach przepełnionymi walką, bardzo kreatywnie korzystając również kilka razy z montaży, czy to treningów, czy wspomnianej walki. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, to pojawiające się gdzieś za połową dziwnie spowolnione tempo akcji, które mocno kłóci się z wcześniej trzymanym rytmem. Fakt, który łatwo zauważyć, jednak nie ma większego wpływu na całość. Wojownicze żółwie ninja Zmutowany Chaos to fenomenalna adaptacja oraz hołd dla całej marki, która znajduje idealny balans między wspomnianymi wcześniej interpretacjami żółwi mutantów, a zarazem świetna animacja, która może zostać doceniona przez wszystkich dzięki unikalnej estetyce czy zawrotnej akcji trzymającej przylepionych do ekranu dosłownie wszystkich widzów. Jest to również genialne dzieło, które ma odwagę opowiedzieć coś nowego, jednocześnie jednak będąc w wielu aspektach wiernym oryginałowi oraz zachowując to, co zawsze charakterystyczne było dla wojowniczych żółwi ninja. Mam więc nadzieję, że film ten wyznaczył dla studia w końcu nowy kierunek, którym podążać powinna marka, oraz że już zapowiedziane przyszłe projekty iść będą w duchu tego, co zrobiła omawiana animacja.
Zmutowany Chaos dodatkowo zawierał naprawdę liczne nawiązania do popkultury, w tym między innymi Ataku Tytanów, które naprawdę mocno zostały przeze mnie docenione. Serdeczne pozdrowienia od waszego kumpla Luki Krelu.
Tell me I ain't fly. I know I'm super fly. I know I'm super fly.
I stay fresh as hell, take a pic, I might as well. Hell, drop the top.